Mąż kupił mi odkurzacz na pięćdziesiąte urodziny. Wczoraj skończyłam pięćdziesiąt lat, mąż pięćdziesiąt trzy lata obudził mnie rano i powiedział, że ma dla mnie niespodziankę na dole. Schodzę na dół i widzę odkurzacz. Nawet nie był zapakowany. Powiedział, że pomyślał, że się ucieszę, bo nasz obecny odkurzacz nie ma opcji wyłączania obrotowej szczotki przy sprzątaniu twardych podłóg. Nigdy nie prosiłam o nowy odkurzacz, stary działa dobrze. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje urodziny. Żadnego lunchu czy kolacji na mieście. Miesiąc temu wspomniał, że chciałby zrobić coś wyjątkowego i zabrać mnie gdzieś w podróż. Zapytałam go o to, a on powiedział, że czekał, aż sama powiem kiedy i dokąd chce jechać. Nie pytał o to ani razu, ale przez ostatni miesiąc kilka razy wspomniał, że ma dla mnie niespodziankę. I jak się okazuje, chodziło o pieprzony odkurzacz. Jesteśmy małżeństwem od siedemnastu lat. Czy jestem dupką, bo miałam nadzieję, że może zaplanuje i zaskoczy mnie czymś, czymkolwiek. Czymś więcej niż odkurzaczem z dostawą z Amazona. Kiedy on kończył pięćdziesiąt lat, zabrałam go na Hawaje. Może po prostu jestem przewrażliwiona. Pięćdziesiątka to dla mnie trudna liczba. W tej dekadzie życia zmarli moi rodzice i dziadkowie.